Niedzielę, 1 czerwca, uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus został uniesiony do nieba. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc wysoka. W moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. Kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Komentarz, medytacja nad słowem. Po zmartwychwstaniu, przed swoim odejściem do nieba, Jezus spotyka się ostatni raz z uczniami w wieczerniku w Jerozolimie. Oświeca ich umysły i serca, aby mogli lepiej pełnić pojąć Pisma Starego Przymierza zapowiadające mękę i śmierć i zmartwychwstanie Mesjasza. Następnie przekazuje im misję przepowiadania tej prawdy wszystkim narodom, poczynając od Jerozolimy. Mają iść i głosić pojednanie ludzi z Bogiem i przebaczenie grzechów jako najważniejszy owoc Jego zmartwychwstania oraz wzywać do nawrócenia. Towarzyszyć im będzie Duch Prawdy i mocy Bożej, który w imieniu Jezusa poprowadzi dzieło zbawienia aż do jego wypełnienia w Królestwie Niebieskim. Ewangelia Łukaszowa kończy się wniebowstąpieniem Jezusa w Jerozolimie na Górze Oliwnej. Również tu w Jerozolimie w wieczerniku zstępuje Duch Święty, aby dalej prowadzić Kościół jako wspólnotę wiary i założoną przez Jezusa. Jerozolima zamyka zatem dzieje Jezusa i rozpoczyna dzieje Kościoła. Dziękuję.